Jesteśmy, bo są darmowe buty.
Zgarnęli nas z przystanku, staliśmy sobie jak biali ludzie, a ja z kolegą.
Ja z kolegą i mówimy, nie ma gdzie pójść, a przejeżdża autobus, mówię, wsiadajcie, wsiadajcie, jest promocja.
Buty, buty dla wszystkich z Kalkuty. I przyjechaliśmy, patrzymy, a tu buty.
Bo proszę zobaczyć, w Lublinie się, prawda, nie przelewa.
Całe dzieciństwo chciałem być bardziej koszykarzem niż muzykiem. Nie wyszła mi trochę kariera koszykarska, ale nie no, strasznie się tym zawsze, zawsze interesowałem. Grałem w jakichś takich amatorskich drużynach jako dzieciak. Przez chwilę prognozowali mi, że będę miał ponad 2 metry, ale w ostatniej chwili się zatrzymałem. <laughs>
Nie zawsze można sobie pozwolić czasowo na to, zwłaszcza jak ma się tryb taki, że jak się robi ciepło, to są koncerty, jak jest zimno, to się nie chce grać, albo ciężko znaleźć salę, bo ciężko znaleźć chłopaków przy tylu, żeby akurat ustawić meczyk, ale udaje nam się to czasami, więc wiesz, streetball był grany, sala była grana w tym roku, więc mamy właśnie z Bartusiem, więc wszystko jakby po 2013, check, wszystko jest.
Bardzo się cieszymy, że jesteśmy na tym evencie. Przede wszystkim, że bierzemy udział w tak szerokiej akcji, jaka jest organizowana przez Marcina Gortata i jego fundację. No i co, postaramy dać z siebie wszystko i pokazać ludziom tam zebranym, co potrafimy robić najlepiej, czyli wsady do kosza i zadbać o to, żeby wszyscy dobrze się tam bawili.
Kibicuję Marcinowi Gortatowi, bo zasługuje na to, także cieszę się bardzo, że mam przyjemność go poznać i uczestniczyć w jego projekcie.
Mamy trening zaplanowany, w związku z czym będę się uczyć dziś od najlepszych, oby poszło dobrze.
So I got the military with me. You know, military, they never quit. So put on a good show for the fans and come out with a win.
Olivier, super duper tout new, tu veux t'énerver ou pas? Do it anti-black, do the smoke to some more shows, some dope black shoes. Gros week-end à ma tante bump all night dans sa cour. Olivier, super duper tout new, tu veux t'énerver ou pas? Do it anti-black, do the smoke to some more shows, some dope black shoes. Gros week-end à ma tante bump all night dans sa cour. Alright, t'es-tu pour, t'es-tu contre, Bas Canada, t'es-tu pour, t'es-tu contre, Bas Canada, T'es-tu pour, t'es-tu contre, Bas-Canada, t'es-tu alright? T'es-tu pour, t'es-tu contre, Bas-Canada, t'es-tu pour, t'es-tu contre, Bas-Canada, alright? T'es-tu pour, contre, Bas-Canada, t'es-tu alright? Hey.
Journalists tweet, Craig dig, long links still. The is already a big. Don't ever that we can't sample. VLOOKUP finals, this is how it's simple. Journalists tweet, Craig dig, long links still. This sample is already. Don't ever say that we can't sample. VLOOKUP against finals, this is how it's simple.
T'es-tu pour, t'es-tu contre, Bas-Canada, t'es-tu pour, t'es-tu contre, Bas-Canada, alright? T'es-tu pour, contre, Bas-Canada, t'es-tu alright?